Dance all day, headshot time! Boom, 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 boom! Headshot, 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 boom, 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 boom! Headshot, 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 boom, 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 boom! Headshot, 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 headshot.
Witajcie, tutaj emes z kanału Wspólna Perspektywa. Dzisiaj zagramy sobie w grę Battlefield trzy, jest to już drugi odcinek. Widzicie, póki co się ładuje, więc pozwolę sobie przekazać wam parę informacji dotyczących naszego kanału. Yy, no więc nagraliśmy już drugi odcinek yy, z, z Borderlandsa. No ale niestety coś Sony Vegas nie chce niektórych części nagranych przyjmować i zawiesza się i tracimy dużo materiału przez to, tak jak zapisałem, i z trzydziestopięciominutowego materiału zrobiło się dwadzieścia minut. Yy, ogólnie to jeszcze chciałem zrobić let's play Mafii dwójki, ale coś YouTube mi blokuje tą mafię, więc nie będzie tej Mafii. Myślałem jeszcze nad Left, Left four Deadem, ale nie wyszukuje mi, nie wyłapuje mi w ogóle głosu, więc tego też nie będzie. Muszę sobie pomyśleć nad tym jeszcze, co bym mógł powrzucać na ten kanał nasz. O, o kurwa, o kurwa. Ta dekoracja chyba mnie nie osłaniała zbytnio. Mm, to jest mapa metro, więc metro jest zajebistą mapą. Przynajmniej według mnie. Mm, teraz trzeba trochę się skupić, więc mniej gadania, więcej grania. Shit, kurwa. Już nam się na house wbili, oczywiście.
Nie, tutaj snajper dobry będzie. Tutaj jesteśmy bardzo łatwym celem. I see you. Pokaż się. Mam cię. Tak więc dzisiaj odcinek głównie ze snajperką, bo jesteśmy w takim punkcie. Yy, I tutaj najlepiej spisuje się snajperka, no bo widzicie, kryją się tutaj nam po oknach. Jesteśmy ogólnie otoczeni. Jest. Jeszcze w głowę dostał. Bardzo dobrze. No, wysuń się, cię tam widziałem. I got you. <clears throat> No dalej byłaś. Kurwa. No, w końcu się udało. Oj, chyba do nas skądś ładują. Tak w ogóle to tu jest fajny punkcik, to sobie go cykniemy. No proszę, cztery dwa, tak ładnie. No wyjdź, wyjdź, koleś. Wyjdź, wyjdź. Tak jest, trafienie w głowę. Po raz kolejny. Ty tutaj nie byłaś. Wiem, że nieładnie tak kampić ostro, no ale nie mam wyjścia, bo jak wyjdę, to od razu padnę. Tutaj by się przydał ktoś, kto by zraszował na punkt B. Tak jak teraz właśnie to robią. No ale tak, przejęli punkt B, zaraz coś tu przyjdzie do mnie. Coś czuję. Bo zostałem tutaj praktycznie sam.
Ogólnie ten odcinek nie będzie zbyt długi, bo miał głównie dostarczyć kilku informacji yy, o tych Borderlandsie i w ogóle. Tak więc chwilkę jeszcze pogram, bo nie mam też dużo czasu. Postaram się jeszcze dzisiaj wrzucić to na YouTube'a. Co ty robisz, koleś? Uuu, psi. No, widzieliście ten błąd. Którędy? Tu. Aj, aj, aj. Mam cię! Tak jest. Dobra. Czas opuścić gniazdo. I tak nam ładnie poszło. O, pierwsze miejsce, widzicie. Wystarczy dobra kampa i już jesteśmy na wierzchu. Byleby teraz tego nie skurwić. O kurde. Spróbujemy trochę tutaj przykampić. O kurde, tam był. Gdzie on? Zbyt fajnie to okno teraz nie wygląda, ale pomogłem go zabić przynajmniej.
Wiedziałem, że kurwa tu jest, nie zdążyłem się obrócić. To znaczy obróciłem się, ale nie w to miejsce. O, może tak. Kawiarnia, rozstawienie, rozstawienie. A jak? Ogólnie mogłem na znaczniku się odrodzić. Trochę zjebałem sprawę. Teraz tu ich nie powinno być. Oj, przejmują! O kurde. O. Trochę nam się to nie udało. Ale przeciwników to mamy niezłych. Patrząc na wyniki. Hmm, matyk. Nie, nie, nie. Walnijmy tu. No, nasze ulubione miejsce. To co, powtóreczka z rozrywki, mam nadzieję. Tu nic. Come on, little bitch. Tak jest! Tego mi się nie udało trafić, zbytnio spanikowałem. Tutaj ładnie wysadzili ścianę. Taktyczny ruch. Łatwiej będzie znaleźć wroga. Tutaj nasz... Coś tutaj się... Uuu! Uuu! No, super. Teraz go zgubiliśmy. Albo pobiegł tutaj, albo tutaj. Lub się cofnął i został zabity. No tak. Jak zwykle w ruchomy cel nie mogę trafić. Ale do tego się już przyzwyczaiłem. Co jest? No przecież do niego strzelałem. Boże, czy ja jestem czy tak ślepy? To się nie dzieje naprawdę, ludzie. To było celowe z mojej strony. <laughs> On tutaj gdzieś wszedł. Przez te wejście. Tak jest. Widziałem cię.
Widziałem go, widziałem go, widziałem go. Biegają sobie tutaj, biegają. Jest, jest, jest. No dawaj, dawaj. Come to daddy. Czekam na ciebie. To od tyłu zaszedł. No i mamy tutaj teraz jednego do pomocy, kurde.
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Tak.
Odbiór.
Jesteś zaznaczony. To teraz jak się wysuniesz, to cię zabijemy. Upsi! Nie! Nie zabili nas na szczęście. Uuu. Widzę, że tutaj jest ich dość sporo. Łatwe to to nie będzie teraz, ponieważ biegają w tej we w te. Tak. Tutaj właśnie widzimy inteligentne postawienie skrzynki przez jakiegoś idiotę. A drzewo też się obaliło nie na naszą korzyść, więc wszystko jest super.
Ja widziałem kogoś tutaj. I w główkę dostał. <clears throat> Ajajaj. A, już klikałem na myszkę, a tutaj przeładowywanie. Nie jest to fajne. Oj, przez przypadek. No, wybiegnij. Fajne drzewo, tak, bardzo fajne.
Widzę, no tak, widzę snajpera. Od... Wrogi snajper. Zauważyłem tam u was wrogiego snajpera, odbiór.
Ajajaj. Ups. Ta, strzelaj do mnie, strzelaj, może mi się uda zabić. No, jestem lepszy od ciebie, widzisz. Jest tu jakiś medyk? Chyba nie. No i mm, wiedzą, gdzie jestem, więc teraz to będzie trudno. Wiem, że nie powinienem tutaj już na to samo miejsce wchodzić, ale zaryzykujemy. Dobra, już chyba ich tu nie ma. No tak, przejęliśmy punkty, a wróg został. Pytanie gdzie, bo na pewno ktoś tutaj... No, już na A jest. Także mogę się tutaj kogoś spodziewać za chwilę.
Oj, F P S-y spadły. Nie fajnie. O, już jest dobrze. Siup. Jest, udało się jeszcze. Ktoś tu był. W końcu weszliśmy na zamknięte do zamkniętego pomieszczenia. Kurwa. Aj, aj, aj. No, wystaw jeszcze raz tą śliczną główkę. Aj! Tak blisko, a tak daleko. Oj, coś się zawiesiło. O, coś się zawiesza. Tak, super, od tyłu. Mhm. To było dziwne. No tak dołem wyszli. Tak więc teraz się przeniesiemy na M czterysta szesnaście. Idziemy tutaj. Idź, idź, osłaniam cię. Jestem dowódcą? To na B.
Koleś, dzięki. Teraz nas dwóch zabiją. No, za ładnie było. szesnaście na pięć. No to myślę, że tym akcentem skończymy grę, bo już i tak długo to trwa. A czasu na długie renderowanie nie mam, więc do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszam was na, na moje kolejne filmiki, jak i na filmiki Mumina, bo są bardzo ciekawe. Fajnie się je ogląda, mam nadzieję, że moje też się fajnie ogląda, więc na razie.